Po 2 tygodniach do Wrocławia powrócili uczestnicy Mistrzostw Polski Uczelni Medycznych. Tym razem areną rywalizacji był basen, a na starcie stawiły się reprezentacje wszystkich uczelni medycznych w kraju.
Startujemy na dystansach 50 i 100 metrowych, a ukoronowaniem naszych mistrzostw są oczywiście sztafety, które są najbardziej emocjonującym akcentem. Zawody są dwudniowe, emocje sięgają zenitu, dopisała nam pogoda. Myślę, że zakończymy z sukcesem organizacyjnym tym razem również.
W zawodach wzięło udział blisko 200 uczestników. Większość uczelni wystawiło zarówno reprezentacje męskie, jak i żeńskie, bowiem pływanie jest jedną z najpopularniejszych dyscyplin na mistrzostwach.
No chłopaki bardzo się starają, bo niestety przyjechaliśmy tylko męską częścią, dziewczyny zostały, ale no każdy daje z siebie maksa i no po prostu mamy z tego dobrą zabawę i to chyba najważniejsze.
Wszystkie ekipy podkreślały chęć dobrej zabawy, jednak liczyły też zdobyte medale i szacowały szanse na kolejne krążki.
Chcielibyśmy popłynąć tak, jak damy radę najmocniej. Przygotowywaliśmy się bardzo ciężko przez pół roku. Treningi zaczęliśmy już w październiku. Póki co udało nam się zdobyć trzecie miejsce na dystansie 50 metrów stylem motylkowym dziewcząt. Mamy nadzieję na sztafetę 4x50 dowolnym.
Faceci próbujemy o pierwsze miejsce. Z kobietami też chcemy tam gdzieś w czołówce być, ale jeszcze jest kilka tam zawodów, więc jeszcze nie wiemy, ale bardzo sympatycznie. Wczoraj fajna impreza była, zintegrowaliśmy się właśnie z Wrocławiem fajnie. Na miasto wyszliśmy, piękne miasto.
Jedyne, na co narzekali zawodnicy, to śliskie ściany basenu sprawiające nieco problemu przy nawrotach. Jednak wszystko rekompensowała luźna i typowo studencka atmosfera.
Wszyscy się wspieramy, jak do tej pory idzie nam bardzo dobrze, są wyniki, znaczy nie zawsze są dobre wyniki, ale przynajmniej każdy się czuje dobrze po starcie. Myślę, że zawody bardzo sprawnie przebiegają, szybko, co nas bardzo zaskakuje, ponieważ nawet nie zdążymy czasem się przebrać po jednym starcie, idziemy na drugi, ale to bardzo dobrze.
Świetnie się bawimy, naszym kolegom szczególnie bardzo dobrze
Walczą o to, żeby być mistrzami.
idzie.
Mamy prawie pierwsze miejsce w konkurencji chłopców drużynowych. A bawimy się świetnie. Uważamy, że takie wyjazdy są bardzo, bardzo potrzebne i dzięki temu możemy się zintegrować nie tylko między sobą, ale również z całą resztą Polski.
Tak, są ludzie, tak, są tutaj nasz trener. Ludzie z całej Polski. Nasz trener. Właśnie.
Dokładnie tak.
Tak, promujemy się.
To Gitergos.
Wśród kobiet wygrały zawodniczki z Warszawy przed Łodzią i Krakowem. Pozycję lidera przez całe zawody zachowali reprezentanci Katowic przed medykami z Poznania i Warszawy. Wrocław, jak przystało na gościnnych gospodarzy, w obu konkurencjach zajmował 7. pozycję.